Pragniesz projektować nowatorskie produkty i usługi dostosowane do potrzeb klientów? Poznaj designthinking, metodę tworzenia innowacyjnych rozwiązań zapewniających Twoim klientom unikalne doświadczenia. Akademia PARP zaprasza na kurs online. Design Thinking. Po ukończeniu kursu będziesz wiedzieć, czym jest design thinking, kiedy i dlaczego warto pracować tą metodą, z jakich etapów składa się cały proces projektowania metodą design thinking, jak zastosować design thinking w praktyce. Kurs Design Thinking. Zarejestruj się już dziś w Akademii PARP. w w w kropka akademia kropka parp kropka gov kropka p l.